To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Czeka nas kolejna odsłona rumuńskiej Superligi. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem jeden cztery pięć jeden.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Ładny odbiór. Varga. Może im dać prowadzenie. Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Harrison. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Harrison. Zaatakował i odebrał piłkę. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. No i strata, nie mają piłki. Zdecydowane wejście teraz. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Kibice chcą strzału. Czy mu się uda? Tak to się robi! Bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
Gwizdek i zaczęło się. Może im dać prowadzenie. Jest gol! No, nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku. Czy mu się uda? Tak to się robi, bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe... Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Minął teraz, ładnie. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Nadal niebezpiecznie. Gol, proszę Państwa! Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę. Varga. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. No i wylatuje z boiska. Można by powiedzieć, że takim zachowaniem podsumował cały dzisiejszy występ swojej drużyny.
Tak, Tomku, to już zwykła frustracja. Albo po prostu wie, że w tym meczu nic się już nie zmieni, więc trochę wcześniej udał się pod prysznic.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dośrodkowuje w pole karne. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Kontratak spalił jednak na panewce. Piłka krąży. Może teraz. I teraz kibice chcieliby strzału. Udanie interweniuje bramkarz. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. O, i to był książkowy odbiór piłki. Może teraz znajdą tutaj lukę. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. I teraz uderza. Bardzo dobra interwencja.
Głęboko w pole karne zagrywa. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
Bardzo dobry występ. Ma wiele powodów do radości.
Warto w tym miejscu wspomnieć o tym występie indywidualnym. Na pewno satysfakcję daje bramka i dołożenie jakże ważnej cegiełki do wygranej zespołu. Zasłużone brawa.
Może im dać prowadzenie. Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku. Czy mu się uda? Tak to się robi! Bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe... No i wylatuje z boiska. Można by powiedzieć, że takim zachowaniem podsumował cały dziś. Dośrodkowuje w pole karne. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj...